Sara, spójrz, co to jest. To Coca-Cola. Jedna butelka jest moja. Mmm, jakie to orzeźwiające. Dziwne, mój napój jest taki gęsty. Skończyłam. Emma, co się z tobą dzieje? Chyba wypiłam czekoladę zamiast coli. Czekoladę? Fajnie! Ja też chcę trochę. To naprawdę czekolada. Oj, nie czuję się dobrze. Pomocy!
Okay.
Intuicja podpowiada mi, że czeka nas dużo czekolady. Miałaś rację, mam czekoladowego burgera. Ja mam zwykłego, ale podoba mi się to. Po prostu nie próbowałaś mojego. Daj spokój, wolę klasykę. No i burger prawie się skończył. Zjadłam wspaniały posiłek. Ja też. Został jeszcze ostatni listek sałaty. Co zrobić z talerzami?
Oh, man!
Dokończę sos. Po co się tak bawić, skoro można zjeść cały talerz? O, mam jeszcze widelec. Też jest z czekolady. Super! A co jeśli mój widelec też jest jadalny? Oj, chyba nie. Moje zęby. Ty biedaku.
Oh, no! What?
Nie martw się, mam pomysł. Otwórz szeroko usta. Zaraz to naprawimy.
Okay.
Pudło, nie szkodzi. To była rozgrzewka. Wszystko wydaje się być na swoim miejscu. No, mój uśmiech jest teraz idealny. Mówiłam ci, że to zadziała. Chipsy, nieźle. Brakuje tylko sosu. Dodam tabasco. Doskonałe połączenie.
Ojej, to jest naprawdę ostre.
Okay.
Hmm, a ja mam jakieś dziwne ziemniaki.
Bingo!
Myślę, że trzeba się nimi zająć. Co robisz, Emma?
What?
Za chwilę się przekonasz. Voila! Czekoladowe frytki gotowe.
Awesome!
Są takie świeże. Chcesz spróbować? Naprawdę smaczne. To nie wszystko. Pokażę ci jeszcze coś. Czekoladowe chipsy gotowe. Okazuje się, że z ziemniaków można zrobić tak wiele potraw.
Mami?
Super, jesteś urodzonym kucharzem. Uczcijmy twój sukces. Oj, robi się tu gorąco. Mówiłam ci, że tabasco jest za ostre. Dzięki, Emma, już mi lepiej. Zobaczmy, co jest pod pokrywkami. Wygląda jak żarówka. Chyba nie mogę jej spróbować. Ja też mam żarówkę, tylko jest jakaś ciemna. Ojej, to czekolada! A co jeśli moja też jest jadalna?
What?
Sara, promieniujesz światłem! Wow, to świetny sposób na oszczędzanie na prądzie! Może ja też tak mogę zrobić? Patrz i ucz się! A, zostałam porażona prądem! Przepraszam, nie chciałam. Podczas gdy ty dochodzisz do siebie, ja zjem czekoladę. Jestem pewna, że nie będziesz miała nic przeciwko. Tym razem to ja zaczynam. Wow, czekoladowe monety!
Mami?
Więc co ja mam? Ojej, ile pieniędzy! Jestem bogata!
Moja czekolada jest zdecydowanie lepsza od twoich banknotów. Przekonamy się o tym. Za te pieniądze stać mnie na wszystko. Będę się w nich kąpać. Dobra, wystarczy tych marzeń. Przejdźmy do rzeczy. Nie są prawdziwe? Wygląda na to, że ktoś zbyt wcześnie się rozmarzył. O, chyba nadszedł czas, aby odnowić nasze fryzury. Chociaż nie, mój grzebień jest z czekolady. Więc go po prostu zjem. A ja co mam robić?
Forget it.
Bingo! Dobra, ogarnę się i trochę podetnę włosy. Przytnę grzywkę. Sara, może wystarczy? O czym ty mówisz? Dopiero zaczęłam. Przy okazji tobie też mogę zrobić fryzurę. Nie, nie trzeba. Zaczynam. Jaki ładny kawałek sera. Zobaczmy, co ja mam. Hurra, znowu czekoladę. To dopiero szczęście. Mmm, co za aromat. Emma, może mnie poczęstujesz? Aj, to bolało. Nie pchaj rąk do cudzego jedzenia. Ale strasznie chcę coś zjeść.
Bingo!
I chyba wiem, jak to zrobić. Halo, proszę przyjeżdżać. Dokąd idziesz? To moje zamówienie. Daj mi je szybko. No, przywieźli. Cały talerz świeżego makaronu. Jedyne, czego brakuje, to sera, ale zaraz to naprawię. Makaron? Niezły pomysł. W końcu mogę się najeść do syta. Ja też taki chcę. Dobra, pozwolę ci powąchać.
Ale sama to zjem. No i dobra. Dlaczego mam na sobie tę sukienkę? Chyba się domyślam. Nowe buty idealnie się z nią komponują. Więc je sobie noś, a ja będę jeść czekoladę. To najsmaczniejszy but na ziemi.
Mmm.
Przymierzę. Pasują świetnie. Wyglądam jak prawdziwa księżniczka. Co ja widzę? To drugi pantofelek. Piękna pani, proszę przymierz to. Jeśli pasuje, to jesteśmy dla siebie stworzeni. Daj mi rękę. Zabiorę cię do mojego królestwa. Ej, dokąd idziesz, Emma? W ogóle go nie znasz. Jestem taka szczęśliwa, że spotkałam mojego księcia. Nie masz pojęcia, jak ja się cieszę. Mam nadzieję, że jesteś pyszna. No w końcu udało mi się coś przekąsić. Oreo i mleko. Wygląda na to, że czeka mnie świetna przekąska. Myślę, że ta piękność ma na mnie oko. Oreo wygląda idealnie z każdej strony. A w środku znajduje się moje ulubione nadzienie. Robi się tu gorąco. Uważasz, że nadszedł czas na odświeżenie mojej stylizacji? Okej, to nie jest zły pomysł. Dobra. Czas to zjeść.
Cool!
Ej, przestań! Już się dzisiaj myłem! Nie potrzebuję prysznica.
Oh, come on!
Kurczę, ciastko chyba w ogóle nie nasiąkło mlekiem. Namoczę je jeszcze raz. Znowu! Jestem przemoczony do suchej nitki! Tak jest o wiele lepiej. Rozpływa się w ustach. Ten brokuł wygląda zupełnie nieatrakcyjnie. I smakuje obrzydliwie. W dodatku utkwił mi w zębach. Możemy pobawić się w chowanego? Złap mnie, jeśli potrafisz. Będę musiała użyć wykałaczki. To nic nie pomoże, nawet nie rób sobie nadziei.
Hurra, udało się! Prawie wyciągnęłam ten kawałek. Ej, postaw mnie na miejsce! To wbrew prawu! Zrobiłam to! Bingo! Wow, pizza! Najwyższy czas coś przekąsić.
Huh?
Tylko jest zupełnie zimna. Trzeba ją podgrzać. Minuta w mikrofalówce i można będzie jeść. Skąd się bierze to światło? Nic nie widzę. No dalej, rozgrzewaj się. Co za nieznośny upał. Gotowa. Można ją wyjąć. Co za zapach, po prostu wspaniały. Spokojnie, dziewczyno. Postaw mnie na miejsce. Ja spadam. Palce lizać.
Mmm.
Szefowa Sara zabiera się do pracy. Czas zrobić idealną sałatkę grecką. Zacznijmy od pomidorów. Świetnie, gotowe. A teraz ogórki. Prosto do miski. Mmm, oliwki, moje ulubione. Nawet nie muszę ich kroić, wystarczy, że je wrzucę. A teraz to wszystko wymieszajmy. Hmm, czegoś tu brakuje.
Aha.
No właśnie, zapomniałam o serze. Trzeba go pokroić w kostkę i dodać do reszty składników. Dla ciebie zrobię wszystko, Sara. Przesuńcie się, moi drodzy. Od tak dawna mam ochotę na burgera. Czas w końcu go zjeść. Zaczynajmy, Emma, jestem gotowy. Myślę, że trzeba dołożyć sałatę. Cześć, piękna, dobrze cię widzieć. A teraz kotlet. Coraz bardziej podoba mi się ta impreza. Na pewno nie możemy obejść się też bez sera.
Co się stało? Nic nie widzę. No, została już tylko bułka.
Oh, baby.
Cześć, ja też idę do was. Myślę, że wyszło świetnie. To już koniec! Wow, to jest niesamowicie pyszne. Nie sądziłam, że mam taki talent kulinarny. Mój ulubiony program właśnie się zaczyna. Hurra, zdążyłam. Naczosy są idealne. To świetna przekąska do dobrego filmu. Ej, ty tam na górze! Możesz być ostrożniejsza? Zabieraj od nas swoje ręce natychmiast! Są takie pyszne. Mmm, super. Chcę więcej. Postaw mnie na miejsce, bo nie będę za siebie odpowiadać. Naczosy są takie ostre. Uwielbiam je. Co, już koniec? Nie możesz mnie złapać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Kurczę. Czuję, że tam coś jeszcze jest. Wydaje mi się, czy ten nachos się rusza. Stać! Ta sztuczka na mnie nie zadziała. Dobrze cię widzieć, Emmo. Szybko go obiorę i zjem. Skórki nie potrzebujemy. Słodko i zdrowo. Uwielbiam takie jedzenie. To zaspokoiło nieco mój głód. Teraz jestem gotowa na spotkanie. Chyba dzwonek do drzwi. Już idę! Bądź ostrożna, Emma! A, przewrócę się! Ostrzegałem cię! Nadszedł czas, aby ugotować coś pysznego. Myślę, że dziś będzie to zupa. Zacznę od posiekania cebuli. Moje oczy! Zaraz zacznę płakać. Krojenie cebuli jest takie smutne. Płacz, Sara, płacz. Nie musisz się powstrzymywać. Przyniosłem ci więcej łez. Chcesz Snickersa? Jest taki dobry. Otworzę go. Mmm, jest pyszny.
Ale ja sama chciałam go zjeść. Nie martw się, mam coś jeszcze. Ale też ci tego nie dam. Dlaczego mam takiego pecha? Jestem najbardziej nieszczęśliwą osobą na świecie. Dziewczyny, jesteście takie fajne. Cieszę się, że się spotkaliśmy. Ups, chyba nadepnąłem na gumę. Czekajcie, dokąd idziecie? Witaj, mój słodki. Teraz już zawsze będziemy razem. Nigdy nie pozwolę ci odejść. Kurczę, jak mocno się przyczepiła. Porzuciłeś mnie, ty draniu! Następnym razem będę ostrożniejszy. Wracaj, będę na ciebie czekać. Sara, spójrz na tego gigantycznego KitKata. Spadł na nas prosto z nieba. Moja strona jest srebrna.
No!
W takim razie moja jest złota. Ja też chcę spróbować. Co ty zrobiłaś? Spójrz na nas. Dokąd to, Sara? Podobają mi się skutki tego wybuchu. Zanim zaczniemy, trzeba tu troszkę posprzątać. Uważam, że nie jest to konieczne. Lepiej się najeść.
Uch.
Wow, srebrne żelkowe oczy. Ej, Emma, spójrz na mnie. Co to za głupie żarty? Przestań. Masz rację, chciałam się tylko troszkę pobawić. Sprawdźmy wreszcie talerze i przejdźmy do degustacji. To jest prędkość. Prawdziwy rekord w jedzeniu oczu. Nie jestem pewna, czy też tak umiem, ale będę próbować. Niezły początek, brawo! Wydaje mi się, że te żelki są troszkę zakurzone. Też wymagają przetarcia. Ktoś tu chyba ma obsesję na punkcie czystości. Cóż, będziemy musieli to wykorzystać. Czekaj, Emma, to nie jest higieniczne. Spójrz, te oczy są bardzo brudne. Badanie wykazało, że są niebezpieczne. Jestem zmuszona zabronić ci to jeść.
Oh no!
Ojej, nigdy bym nie pomyślała, że to możliwe. A dla bezpieczeństwa rekwiruję twoje żelkowe oczy. Jaka szkoda, tak się cieszyłam, że je spróbuję. Przepraszam, ale ja to zrobię. Jakie to pyszne, uwielbiam żelki. A więc mnie oszukałaś.
Huh?
To był tylko żart, nie ma co dramatyzować.
Wow.
Skąd się wzięło to ogromne pudło? Nie wiem, co lepiej otworzyć jako pierwsze. Niech będzie talerz. A gdyby tak do środka wrzucić składniki burgera? Sprawdźmy to. Sara, coś się dzieje.
Wow.
Już niedługo dowiemy się co.
Okay.
Wow, pudełko zrobiło mi złotego burgera. Smakuje bosko. Wygląda apetycznie. Sprawdzę, co ja mam. Też składniki do burgera, świetnie. Muszę je wrzucić do magicznego pudełka.
Wow.
Wow, zaczęło się. Emma, pomóż mi. Podnieś pudełko. Srebrny burger, udało się. Wspaniale.
Mmm.
Ale dlaczego on tak źle smakuje? Ojej, w środku jest folia.
What?
W ogóle nie chce mi się tego jeść. Wygląda na to, że coś poszło nie tak podczas gotowania. Dobrze, że u mnie było okej. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Emma.
Hey!
Podaj mi sos, proszę.
Bingo!
Zamierzam troszkę ulepszyć twojego burgera. Zobaczymy, jak ci się spodoba. Trzymaj sos, Sara. Bardzo dziękuję. On pomoże naprawić sytuację. W ten sposób smakuje o wiele lepiej. Cieszę się, że wszystko u ciebie w porządku. Teraz możemy wreszcie cieszyć się naszymi burgerami.
Huh?
Nie mogę tego ugryźć. Nie rozumiem, co się stało. Sara, skąd tu się wziął ten listek złota? Nie mam pojęcia. Ja pierwsza. Niby dlaczego? Lepiej ja. Nie, bo ja. Dobra, zaczynaj już. Złote ciasteczka. Wspaniale. Wyglądają jak błyszczące monety. Jedyne, czego brakuje, to mleko. To idealne połączenie. Sara, przestań zaglądać mi w usta. Wielkie mi rzeczy. Przy okazji mam swoją porcję. Wow, jest to wiele lepsza niż twoja. Mnie i tak wszystko pasuje. Cieszę się, to znaczy, że nie będziesz mi przeszkadzać. Jak dużo nadzienia. Aż chcę się w nim wykąpać. To wygląda obrzydliwie.
I co z tego? Ale dla mnie smakuje naprawdę dobrze. Swoją drogą miałaś rację, bez mleka nie można się tu obejść. Taka porcja będzie okej. No chodź, herbatniczku, popływamy. Nie rób tego, Sara! Proszę! Mówiłam ci, żebyś się zatrzymała. Tym razem zdecydowanie ja zaczynam. Wow, srebrne pączki. Nie myśl, że tak łatwo je zdobędziesz. Zostawię ten magnes tutaj. Wygląda na to, że pączki są przyklejone. Nie mogę ich podnieść. Dobra, dobra, pomogę ci. A, pączki zniknęły. Został tylko jeden. Stój! Dobrze ci tak, Emma. Przez ciebie będę tu siedziała głodna. Mam nadzieję, że przynajmniej mnie uda się coś zjeść.
Mm.
Wow, to zdecydowanie wystarczy, żeby zaspokoić głód. Mogłabyś się podzielić. Oddaj to. Ale to moje. A, przewrócę się. Otwórzmy razem. Jakie ogromne strzykawki. Nigdy takich nie widziałam. Ciekawe, co jest w środku.
Mm.
Czy ja też mogę spróbować? Częstuj się. Uwielbiam to. Dziękuję. Teraz dowiedzmy się, co jest w mojej. To też jest dobre. Podziel się ze mną. Pewnie, w końcu jestem mistrzem w trafianiu do celu. Otwórz usta. Nadchodzi. Emma, pudło. A, całą mnie oblałaś. Przepraszam, to wyszło przypadkowo.
Huh?
Spróbujmy jeszcze raz. Nie ma mowy. No i proszę, teraz ja też jestem cała mokra. Więc mamy remis, jeden jeden. Proponuję pomóc sobie nawzajem i podnieść klosze. Chyba dostałyśmy takie same pizze. To dziwne. Ale chyba wiem, jak to naprawić. Ja swoją pokryję złotem. Zobacz, jak wspaniale się prezentuje. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować.
Mmm, złoto idealnie uzupełnia jej smak.
Mmm.
Już mi cieknie ślinka. Muszę natychmiast skończyć moją pizzę. Pójdę za przykładem Emmy i nałożę na nią trochę brokatu. Ej, wcale nie o to mi chodziło. Śrubki i nakrętki na pewno nie wywołają u mnie apetytu. Nie połam sobie zębów, jeśli zdecydujesz się tego spróbować. To